To dla mnie ważne. Jako autor wynajmuję AI, żeby używała mojego głosu i czytała wybrane wiadomości. Miej jednak pewność, że za każdą informacją stoi ludzkie doświadczenie redakcji Voice House. Ze studia Voice House seria podcastów Sport in Brief. Syryjska Federacja Piłkarska zmieniła herb reprezentacji narodowej i główny kolor strojów. Ma to związek z obaleniem reżimu prezydenta Bashara al-Assada. W oficjalnym komunikacie podkreślono, że jest to historyczna zmiana w syryjskim sporcie. Wolna od nepotyzmu, faworyzowania i korupcji. Koniec cytatu. Dotychczas syryjska drużyna narodowa występowała w czerwonych strojach. Obowiązywał też herb czarno-czerwonego orła z dwoma zielonymi gwiazdami na szyi. Od teraz głównym kolorem strojów będzie zielony, a dwie zielone gwiazdy w herbie zastąpiono trzema czerwonymi. Sam orzeł również zmienił kolor. Od teraz będzie czarno-zielony. Nowe logo syryjskiej drużyny narodowej i wygląd jej strojów można zobaczyć w oficjalnych kanałach Syryjskiej Federacji Piłkarskiej w mediach społecznościowych. Lindsey Vonn, jedna z najbardziej utytułowanych narciarek alpejskich w historii, wraca na stok. 40-letnia Amerykanka zakończyła karierę sportową w 2019 roku. Powodem jej decyzji były liczne kontuzje. Jeszcze na początku 2024 roku zawodniczka przeszła operację kolana. Mimo to już pod koniec listopada tego samego roku niespodziewanie ogłosiła powrót z emerytury. Jak na razie Vonn wystąpiła w dwóch zjazdach i dwóch supergigantach w ramach tzw. Jesiennego Festiwalu Międzynarodowej Federacji Narciarskiej. Jednak najważniejsze występy dopiero przed nią. Po niemal 6 latach przerwy Amerykanka zadebiutuje na zawodach Pucharu Świata w szwajcarskim St. Moritz. Dwa konkursy odbędą się tuż przed Bożym Narodzeniem. Lindsey Vonn jest trzykrotną medalistką olimpijską, w tym złotą z Vancouver w zjeździe. Wywalczyła 8 medali Mistrzostw Świata, w tym 2 złote. Czterokrotnie triumfowała też w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata i jeszcze do niedawna była liderką pod względem liczby zwycięstw w karierze. Wyprzedziła ją jej rodaczka Mikaela Shiffrin. Tymczasem najlepszy występ w sezonie mają za sobą polscy skoczkowie narciarscy. Do drugiej serii niedzielnego konkursu w Wiśle zakwalifikowało się aż 6 biało-czerwonych. Po raz ostatni taka sytuacja zdarzyła się w styczniu 2024 roku. Dobrze skakał zwłaszcza Paweł Wąsek, który w Wiśle dwukrotnie zajął 11. miejsce. Niewiele gorszy był Aleksander Zniszczoł. Sobotnie zawody zakończył na miejscu 16, a niedzielne na 12. Po raz pierwszy w tym sezonie na skoczni pojawił się też Piotr Żyła. W sobotę był 35, a w niedzielę 26.
Stęskniło mi się za tym, no za rywalizacją, za tą adrenaliną, za tą, no po prostu już mi się chciało, no, skakać.
Liderem klasyfikacji generalnej wciąż pozostaje Pius Paschke. Doświadczony Niemiec w Wiśle zajął trzecie i pierwsze miejsce.
Polscy kibice piłkarscy żegnają Lucjana Brychczego. Legendarny piłkarz Legii Warszawa i polskiej reprezentacji zmarł 2 grudnia. Miał 90 lat. Przyczyną jego śmierci było zapalenie płuc. Brychczego pochowano na cmentarzu wojskowym na Powązkach. Na pogrzebie zjawiły się tłumy. Lucjan Brychczy to prawdziwa legenda Legii Warszawa. Z klubem był związany przez 70 lat. Jako piłkarz w latach 50. i 60. czterokrotnie wywalczył tytuł mistrza kraju i tyle samo razy Puchar Polski. Jest też liderem wszechczasów Legii pod względem występów i strzelonych bramek oraz drugim najskuteczniejszym strzelcem w historii polskiej ekstraklasy. Na swoim koncie ma też 58 występów w reprezentacji Polski. Po zakończeniu kariery sportowej Brychczy został w Legii w roli instruktora i trenera. Zdobył z zespołem kolejne 4 Puchary Polski. W 2014 roku został honorowym prezesem klubu. 2 lata później, z okazji stulecia swojego założenia, Legia uhonorowała Brychczego specjalną tablicą upamiętniającą jego osiągnięcia. Wielki turniej sumo wraca do Europy. Zawody odbędą się w październiku 2025 roku w słynnej sali koncertowej Royal Albert Hall w Londynie. Wcześniej występowali tu m.in. Winston Churchill, Albert Einstein czy Muhammad Ali. Będzie to też dopiero drugi raz w historii, gdy turniej zapasów sumo tej rangi odbędzie się poza granicami Japonii. Ostatni raz zdarzyło się to na początku lat 90., również w Londynie. Było to wówczas jedno z największych wydarzeń sportowych w Wielkiej Brytanii. Nadchodzące zawody najpewniej przebiją ten sukces. Pięciodniowy turniej zgromadzi 40 najlepszych japońskich zapaśników sumo. Same zawody odbędą się z kolei w 100. rocznicę powstania Japońskiego Stowarzyszenia Sumo, organizacji, która zarządza tą dyscypliną. To było Sport in Brief od Voice House. Do nagrania użyliśmy sztucznej inteligencji wykorzystującej głos Jarosława Kuźniara.